Przez najbliższe kilkadziesiąt godzin będę leciał czterema różnymi samolotami. W tym filmie pokażę Wam, jak wygląda i opowiem, jak smakuje jedzenie w klasie ekonomicznej. Swoją podróż rozpoczynam naszymi krajowymi liniami lotniczymi i lecę z Katowic do Warszawy. W samolocie lotu dostaliśmy jako poczęstunek drożdżówkę. Była to drożdżówka z malinami i do wyboru do picia była woda gazowana albo zwykła. Drożdżówka nie była zła, ale nie było to nic specjalnego. Sam lot z Katowic do Warszawy trwa 35 minut, więc pan steward i pani stewardesa musieli się nieźle uwijać. Był to krótki lot, dlatego przekąska była taka, jaka była. Z Warszawy do Dohy będę leciał linią Qatar Airways. W cenie biletu mam otrzymać posiłek. Już nie mogę się doczekać, co to będzie. Na początek podano nam paczuszkę krakersów i do wyboru były różne rodzaje napojów. Były normalne soki, była woda, były Coca-Cola i wszelkie napoje alkoholowe, od wina po alkohole ciężkie. Można było zamówić, co się chciało i ile się chciało. Na danie główne do wyboru były trzy różne posiłki. Ja wybrałem wegetariańskie ravioli, które było nadziewane serem i było w sosie pomidorowym. Dodatkowo do tego była sałatka z kuskusu, taka mała bułeczka i deser. Oprócz tego można było wybrać kurczaka albo wołowinę. Później jeszcze podczas lotu obsługa przyniosła takie przekąski słodkie i przekąski słone w formie chipsów. I można było zamawiać dowolnie te napoje alkoholowe, napoje gazowane oraz soki i wodę. W podsumowaniu mogę powiedzieć, że jedzenie było naprawdę smaczne. Ravioli były super. Fajne jest to w Katarze, że można te napoje brać do woli i jeśli ktoś ma potrzebę się czegoś napić, to po prostu prosi stewarda czy stewardesę i dostaje to, co chce. Kolejny etap podróży, tym razem z Dohy do Dżakarty, będę pokonywał znowu liniami Qatar Airways i tym razem znowu mam w cenie biletu wliczony posiłek. Niestety, gdy wsiadłem do samolotu, to od razu zasnąłem i przespałem pierwszy gorący posiłek. Obudziłem się dopiero nad ranem, gdy podawali śniadanie. Na śniadanie były trzy opcje. Ja wybrałem wegetariańskie pierogi z makaronem. Do tego miałem nawet ciepłego croissanta z dżemem, owoce i deser. No i wiadomo, do wyboru soki, napoje gorące i zimne. Tym razem to jedzenie w ogóle mi nie smakowało. Te pierożki jeszcze były zjadliwe, ale ten makaron był niejadalny. Deseru nawet nie tknąłem, owoce zjadłem i croissant był bardzo dobry. Dżemu też nie jadłem, bo jak leciałem 2 tygodnie temu w drugą stronę, to dżem to było jeden wielki cukier. Ostatni lot w tej podróży pokonam indonezyjskimi liniami Garuda Indonesia. Będę leciał z Dżakarty na wyspę Lombok. W cenie biletu mam gorący posiłek.
Tym razem do wyboru był kurczak albo ryba z ryżem i warzywami. Ja wybrałem zestaw z rybą, do tego był taki słodki wafelek i paczuszka różnego rodzaju orzeszków. I jedno i drugie było niedobre. Ryba, którą jadłem, była średnia, no ale zjadłem, bo coś trzeba jeść. Ale jakbym coś takiego dostał na przykład w restauracji, to bym to oddał. Tak wyglądało jedzenie na pokładach trzech różnych linii lotniczych. Zdecydowanie najbardziej urozmaicone jedzenie było w samolotach linii Qatar Airways, ale nie ma się co dziwić, bo jest to linia uznawana za jedną z najlepszych na całym świecie. Linię Garuda Indonezja ja zawsze porównuję do naszego takiego PKP z lat 90. i tak właśnie wyglądało to jedzenie. Nie było złe, ale też nie było nic atrakcyjnego. A jeśli chodzi o nasz lot, no to dystans Katowice-Warszawa jest zdecydowanie za krótki na to, żeby podać jakiekolwiek jedzenie, więc ta drożdżówka to było po prostu takie minimum, które mogli podać. Nie była zła, ale nie była też wybitna. Ciekawe, co lot podałby na dłuższym dystansie. Podsumowując jedzenie w samolotach, to muszę stwierdzić, że nie jest to nic przyjemnego, ale jeśli jedzie się w taką podróż, no to zdecydowanie można się żywić tylko i wyłącznie tym jedzeniem w samolotach. Jest to wystarczające. No po prostu nie jest to smaczne i jest to takie odgrzewane, takie jakby z mikrofalówki, ale da się zjeść. Przeżyłem, nic mi nie było, nie miałem problemów żołądkowych. Dajcie znać w komentarzu, jakie Wy macie doświadczenia z jedzeniem w samolotach. Trzymajcie się, cześć!